Gdzie ty kwiatuszek, no? Co tam jest? No, co tam jest? Kwiatuszek? Ha?
Ojej, zobacz, jak głośno.
Mm. Hmm? Tak? Kwiatuszek tam jest? Zobacz, kwiatuszek. Teraz to chyba ziewasz, co? Nie. Nie. Co to? Kto to jest? Mama? Co mama robi?
Cześć. Cześć.
No, co mama robi?
Światełko.
No, co, synu? No co? No co? Co, synku?
Coś chce mówić.
No co, Oskarku? Mm. Pryk było. Pryk, pryk.
No tak, on jak kopie, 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 a później pruka.
Mm. Mm. A.
Ojej, jaki zadowolony.
Mm. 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 Mm.
Nie słyszałeś wreszcie takiego gawrzącego.
Nie.
<laughs> Mhm.
No co? Co to mamusia robi?
Mhm.
Hmm? Nie bój się smoka, synu, słyszałeś? Chcesz
Nie daj mu, jak nie chce, Adrian.
Niech sobie pogada trochę z tobą.
smoka? O!
No po co go rozdrażniłeś?
Nie rozdrażniłem, powiedz. Tata mnie wcale nie rozdrażnił, niech ten babcia nie wmawia, tak?
Lepiej jak sobie z tobą porozmawia.
Bo zaraz stanę do babci. No, <laughs> stanę do babci za moment. No, nauczyć babcię respektu. No, właśnie, to. Babcia nie podskakuje, nie? No, no, to siufla. Siufla. Mhm. Siufla, tak? Mhm. No mama co robi? Na zdrowie.
Ojej.
Na zdrowie.
Co mama robi?
Ty rodziłeś to to zielone. No? Mm. Mm. Wierci piętek, no. Wierci piętek mały, kochanie.
Jutro jest poniedziałek?
Tak, dzisiaj niedziela, to
Gdzie jest mama? Gdzie jest mamusia? No spójrz na mamusię. Gdzie jest mamusia? O, jest mamusia. Tak, tam jest mama. A gdzie tatuś? Gdzie jest tatuś? No synu. Tam jest mama. A gdzie tata? Gdzie jest tatuś? No, skup się trochę. Gdzie jest tatuś? No nie, tam tatusia nie ma.
Gdzie jest Adrian? Gdzie?
nie Adrian.
Gdzie tatuś?
Tatuś i mamusia. Tak, tatuś i mamusia.
Gdzie jest tatuś? No, bo ty światełkiem się zajmujesz, tak? No dobra. Jeszcze akurat mama światełko trzyma, no okej, okej. Okej.
Nie daj mu jak nie chce, to po co mu tego?
Nie chcę. Już?
Tak, tak. Jak go ciekawe.
Już się narozmawiał. Co? Światełko?
Zobacz, że to z takiego maleństwa i chłop wyrośnie, nie?
Światełko świeci?
Jak to wszystko stworzone.
No.
Z takiego małego zarodka, proszę ciebie, i dziecko. I później rośnie i
Ajaj.
to wszystko stworzone.
Ty chłopcu to Witka.
Ajaj.
Światełko. To już, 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 już nie? Już nie gaworzymy trochę? Trochę pogaworzymy jeszcze, czy już nie?
Ojej, ojej. Ojej.
Ale jak, ale jak się na głos, o,
Co powiesz mamie? Co powiesz mamie, Niuniu?
Oskarek. Co ten tata ci zasłania? Ale jaki zły, <laughs> jak mu zasłania.
Co powiesz mamie?
Powiedz, co wy myślicie, że to będzie wszystko na zawołanie?
<laughs>
Mhm.
Agu. Agu. Agu.
O, o, o.
O, o, o.
Wielciosek.
Agu.
Wieliciosek mały.
Agu.
Wieliciosek mały taki, wieliciosek, wieliciosek taki, wieliciosek, wieliciosek mały.
No i dobrze, niech, niech się wierci. Hmm. Jaki szczęśliwy, zobacz.
No.
To to nie zasłaniaj.
Mhm.
Co powiesz? Ty wiesz, że cię nagrywają.
Mhm. To już wtedy, kiedy gaworzy, to go nagrywaj, Ola.
Pokaż, jakie zdjęcia zrobiłeś.
To nie zdjęcie, ona go nagrała.